Halo, witam was serdecznie, z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek z Total War Warhammer. Kampania Krasnoluda mija dokładnie Karak Norn. No i ostatnio podbiliśmy Bordeaux.
Thirsts for war.
I teraz będziemy się lać z... No, dobijemy po prostu ich. Ach, przepraszam. Najpierw tutaj wybudujemy oczywiście browar. Coś na dochód. Coś może z innej beczki, jakiś budynek. Ale tu mamy tylko te zbrojownie i kaplicę, więc weźmiemy sobie dodatkowo jeszcze magazyn piwa, myślę. Tak. A niech tak będzie. Aha, zarządca. Dobra, ty człowieku i lecisz tutaj bardziej w bufy dla całej armii. Tak ciebie tutaj usposobimy. Musilię, Karak Norn, ładnie szybko idzie.
You dare approach?
Ci dalej męczą dupsko, żeby ich nie atakować, ale my ich zniszczymy. Zaraz po zdobyciu właśnie kolejnych miast Bordeaux.
Summon me if you dare.
Ci tutaj się muszą trochę podreperować.
My axe thirsts for war. Moving!
No, w mieście się najszybciej uleczą.
To war! Let us be about this.
Ci muszą tutaj... W sumie też się schowam do miasta. Zanim tam pójdziemy. No to już to oczywiście do ulepszeń. Wszystko. Zamek Baston. To same browary. Ale może zameczek Wartuis tutaj coś tam nowszego da. Ładnie, mamy dochód 4000. Także możemy latać. Mam nadzieję, że nie słyszycie tej obsranej ciężarówki. To chyba najprawdopodobniej jest śmieciara, która tutaj właśnie grasuje na ulicach przed moim blokiem. No ale cóż, co ja zrobię? No nie wygonię jej przecież, nie?
Let us begin, yes.
Mam pakt o nieagresji ze śmieciarką, więc no nic nie mogę na razie z nią zrobić. Co my tu mamy? Przychody z kopalni, idziemy w to jak najbardziej. Żeby dochód był jak największy. W sumie mamy już 4000. Można by z tego stworzyć trzecią armię, ale na razie tego nie będziemy robić. Po prostu sobie uzupełnimy armię w ta, która jest w Bordeaux. Tam zaraz podejdziemy do stolicy i
Move.
What?
What softy and carry a big gun. Ale pierw tu pomożemy z zajęciem tej wioseczki.
Let us begin.
No, browarnictwo fest. Na maksa, cały hajs poszedł, ale tutaj widzę, prowincje już są bardzo dobrze rozwinięte. Teraz będzie tylko budować, budować i jeszcze raz budować.
The Umgi are desperate if they said
Carcassonne, nie. Ale ci niby z nimi walczą, a siedzą w mieście. No co za gałgany. Pewnie nie mogą nigdzie wejść i... O, żeż kurde.
for the wisdom of Valea.
No to podchodzimy.
To battle!
Widzimy, że okrążymy.
Train.
5 tur, ale jak podejdziemy tą armią, to już będzie po ptokach. To już od razu ją zniszczymy. No dobra. Jezus, naprawdę oni okropnie tutaj... Chyba nie dadzą spokoju. Na chwilę zamknę okno. Obym się nie udusił, bo jest ciepło jak skurwysyn. Ale na chwilę... No niestety, ale muszę to zrobić. Myślałem, że to będzie chociaż 2 minutki i poleci w pizdu, a to tam się turla, turla i turla.
You dare.
Nie.
Time for a reckoning. The clan demands war. Yes.
No i Bordeaux zniszczone.
Onward.
Zostało nam do pokonania jeszcze Carcassonne. A, wy nie macie takiego zasięgu. A to co? Z zagrody dla kus. Możemy wziąć. I chyba w sumie od razu zaatakujemy Carcassonne, potem cofając się zaatakujemy Parawon, bo szkoda czasu na to, żeby wracać do bazy i się tam leczyć, potem wracać, także od razu polecimy na Carcassonne.
The Umgi are desperate. Let us begin.
O, już czwartego poziomu. Jak tam armijka?
Summon me if you dare. My axe thirsts for war.
By the Grudge-Bearer's will.
Dobra, globalnie może coś wybudujemy wtedy. 4 jednostki kuszy. Dwie tury akurat.
The axe thirsts for war.
Turcja. No już setna.
Talk at me in your crude language if...
O nie, nie. Krasnoludy będą tutaj rządzić. Dziel i rządź.
Summon me if you dare.
Dobra.
The clan agrees.
Normalny tryb.
Move. Time for a reckoning.
Tu wojsko, tu wojsko. Uuu, i tu nawet dużo wojska. To pierw załatwimy Brion. Tu.
Let us begin.
Co wy tu macie? To mi się w sumie nie przyda, wezmę to.
For the wisdom of Valea.
Owlea?
Attack!
Atakujemy tam.
Fight! Drain them! For the wisdom of Valea. Let us settle this.
Przecież to easy. Nad czym wy się, kurde,
All right.
zastanawialiście?
Aye. Let us begin.
A ten, no, jest ranny, można powiedzieć, przyznać mu. Ale ten tutaj twardo sobie żyje dobrze.
Ready. To war! Sure.
Można się nim od razu cofać. No już 4700.
Time for a reckoning. Beards in belts.
Poszli na wellness? Nie. Nie poszli.
One rug.
Leczcie się, leczcie. Parawan z wojownikami chaosu biją się. Ta, super. Nawet się nie spotkali, ale oni się biją! A przytrzymamy trochę pieniążków na jakiś taki, jakiś większy budynek. Lepszy. Carcassonne. No i agentami myślałem, że tu jakaś armia podejdzie, będzie bitwa, a tu dupa. Czemu wszyscy siedzą w miastach? Akurat z wrogami, których ja biję, to oni siedzą wszyscy w miastach.
Let us begin. On to glory for the ancestors. It is time.
Połącz jednostki.
The axe thirsts for war.
I idziemy. Dobra, wyszli. One by one możemy się bić, ale Jezus Maria, ile koni. Trezeguet, uciate. Tu, tu, tu. No, troszkę małe wojo mamy. <laughs> Może być troszkę ciężko, tyk żelazna wola. Musimy to wygrać, bo jak to przepieprzymy, to stracimy całą armię. Mają masę kawalerii. Niestety masę kawalerii mają i to jest sama szturmowa, to jeszcze gorzej. Zrobimy sobie takiego noob boxa trochę. Dobra, oni atakują mnie. Gdzie by tu można było się skitrać? Dupa nie ma nigdzie. Wycofamy się tutaj na tę polankę taką.
Grudge thrower!
Clan form killers! Let the vengeance begin! It is a reckoning!
No, tak to załatwimy. No i chodź ta. Ja się jeszcze strzelać nie mogą. Ale zaraz będą mucić. Długobrodzi. O, dobrze wyglądają. Dobrze, pizgać, pizgać. Pizgajcie w trebusz, jak możecie. Fuck.
Grudge thrower! Gut! Kazook! We are relentless!
Źle, źle.
Dwarf warriors! Longbeards! Move now! Warriors! Aye, as you command!
Auć.
For the High King! Take them down!
Tutaj też są konni strzelcy?
Warriors!
Są.
For the ancestors! Grudge thrower! Stop! Long victory will be ours! Vengeance! Be it ready! Yes! Stop! Longbeard! It is a reckoning!
Dawać, dawać.
Warriors!
O, żeż ty w mordę.
It is a reckoning! Hate them! Ready to serve! Let the vengeance begin! Kazook! Warriors!
Gdzie on ci uciekł?
That'll do! Warriors! Kazook! Shoot the Wazax! Kill the old split!
Słabo jest, słabo jest.
This is a reckoning!
Longbeard! Warriors!
Strzelać, strzelać, pizgać.
Satisfy the grudge! Longbeards! I as you command!
Yes, for the bearded one!
Grudge thrower! Show us the target, Lord! Ready! Most of the throng!
A ten miał tam dojechać.
Dwarf warriors! Quarrelers! Anu! Kazu!
Wy w tych pizgać, w tych, w tych, w tych.
Vengeance begin! Vengeance! Lord! Take again!
Ten mnie tutaj denerwuje już.
Kill orcs! Kill orcs!
Ała!
Quarrelers! Castle down! Pull out! Vengeance! Vengeance! Range firepower ready! Quarrelers!
Protect the flanks!
We will have vengeance for the ancestor gods!
No, no przerypiemy to.
Quarrelers!
Za mało ja miałem jednostek, a oni mieli za dużo koni, po prostu mnie tu zajechali od tyłu.
Go! Yes! Obey me! Lord of vengeance!
Lance formation! No!
Warriors! It is a reckoning! Dance!
No nie, już jest lipa.
Valea, bless our aim!
Bretonnia will not fall!
Czy się strzelają do nich tam? No, no, no. Rozbili mi wojsko, nie powiem. A szturmówka mnie pojechała.
Ready. Ready axes.
Tutaj? Łoluju. Dlaczego to tak?
Ranienie agresorów, do szarży.
Let us begin.
Dobra, lecimy.
The throng agrees.
Długobrodzi, 4 jednostki. Kusznicy na razie 4 jednostki. Dwa mściciele. Dwa działa. Długobrodzi tacy. Dobra, niech się to tworzy.
Greetings, Bretonnian.
Tak za darmo? No nie mam szans. Ale dziad zlekceważył mnie i zaatakował Quenes.
Summon me if you dare.
Czy czujesz to? Nadciąga z północy. Macki chaosu sięgają na południe, kalając napotkane krainy. Wraz z nimi nadciągają wojownicy chaosu. Musimy być gotowi. Nadchodzi wojna. Któż jednak połączył ze sobą zwaśnione plemiona? Jakiś czempion dzierży tę moc.
Archeon. Aaaa! <laughs> No.
Panie, nadciąga zagłada. Archaon, wszechwybraniec, pan końca świata, przybywa ponownie. Wraz z nim maszeruje niezliczona sfora chaosu.
Ale czy tam mają ułatwienie?
Przygotujcie się na apokalipsę.
Aye.
Ej, no i jeszcze zdołał się cofnąć.
I must keep my holy vow. No.
The axe thirsts for war.
To już jest zdrada.
Beards in belts.
Globalnie możemy coś tutaj zrekrutować.
Oathbound.
Weźmiemy sobie takich. Dobra.
What?
What's softy? Big. Jeszcze większa beczułka. Musilion mi się zaraz zbuntuje. Rozwój plus 15. No niestety musimy czekać. Halo? Grobowa straż? Guantanamera mnie atakuje?
Dwarf warriors!
No nie powiem, ta górka jest wyśmienita. Ale za daleko. Na jaką górę możemy wejść? Na tą w sumie. Się weszło. Jest tak właśnie lekko. To jest bardziej w sumie. Fajniej by było. Albo tam, tak na szybciora. Dobra, skitramy się na tej górce.
Plow through!
A tak na szybkości.
Bones Beach. Dobra, gdzie oni są? No, halo. Wampirniaki, pojawiać się. Gdzie będzie? No ile wy będziecie szli? Już 4 minuty minęły, dalej. No z tyłu mi nigdzie nie wyjdą. Muszą tędy wyjść. O Boże. 5 minut później. Sobie sprzedaję się po moich jednostkach. Górnicy z kilofami. Udar, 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 udar. No do jasnej cholery, no. Co oni mnie po mapie szukają? Przecież to jest komputer, on mnie zawsze musi znaleźć. Boże. Ja pójdę górnikiem na zwiad normalnie, bo jest chyba żenujące. Gdzie oni są?
No po prostu super. To widzę, że on mnie atakuje. Ale to on się pewnie gdzieś skitrał. No debilizm totalny. No dobra, no poczekam, aż ten górnik tu do mnie dojdzie. No i zakończymy odcinek, będę musiał pewnie czekać te tutaj 25 minut. Z przyspieszonym tempem wyjdzie jakieś 8. No i zobaczymy się w następnym odcinku już na mapie kampanii. Może jednak się pokażecie? Pewnie zaraz minimalizuję grę, odpalę z powrotem, a tu jeb, już pojawili się, już walczą moi, już przegrywam i ginę i w ogóle. Oszustwo takie oszustwo w stylu bota. No, gdzie oni mogą być? No nie mówcie, że mi szukają, jak oni się kurwa tutaj rozstawili. Oni muszą się gdzieś w krzakach chować, no muszą. Nie ma innej opcji. Dobra, to na razie trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Yo!